Do przygotowania zupy potrzebnie nam będzie jedna cukinia, 250 g zielonego groszku mrożonego. Ja mam mniej, ponieważ nie przepadam. Połowa cytryny, jedna cebula i jeden ząbek czosnku, dwie porządne garści szpinaku. W garnku rozgrzewam 2 łyżki stołowe oliwy z oliwek. Kroimy cebulę i czosnek. Następnie podsmażamy cebulę z czosnkiem na rozgrzanej oliwie przez 3 minuty. Cukinię kroimy w kostkę, dodajemy do garnka i smażymy przez kolejne 3 minuty na złoty kolor. Następnie wsypujemy groch i wkładamy szpinak. Staramy się dokładnie wymieszać. Wlewamy pół litra wody i powoli doprowadzamy do wrzenia. Gotujemy na wolnym ogniu przez 3 minuty. W międzyczasie ścieramy skórkę z cytryny i wyciskamy z niej sok. Po 3 minutach wyłączamy grzanie, dodajemy sok z cytryny i startą skórkę. Dokładnie mieszamy i blendujemy do uzyskania gładkiej konsystencji. Na koniec doprawiamy do smaku solą i pieprzem.